Panie wójcie, panie przewodniczący, wszyscy radni, ale przede wszystkim druhowie, druhny i mieszkańcy Starej Wsi. Więc ja bardzo chciałbym podziękować, że właśnie społeczność Starej Wsi dołożyła się, pomogła w wyposażeniu Ochotniczej Straży. Strażacy zawsze są na straży bezpieczeństwa, są odpowiedzialni, pomagają i bardzo cieszy mnie ta łączność i ta współpraca z mieszkańcami tej ważnej dla gminy i powiatu limanowskiego miejscowości. Bardzo dobry czas, to ostatnie miesiące i lata, bardzo duża pomoc polskiego rządu dla straży, ale również my jako województwo staraliśmy się pomagać, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i myślę, że kolejne miesiące i lata będą również dobre dla wspierania Straży Pożarnej, bo to jest chyba najlepiej funkcjonująca w tej chwili służba, instytucja w Polsce i na pewno każdy pieniądz i każda pomoc nie będzie zmarnowana. Prezesowi straży, wszystkim strażakom, druhom i druhnom bardzo dziękuję za codzienną pracę. Bardzo liczymy również w przyszłości i na pewno wszyscy będziemy czuć się bezpieczniej przy waszej pomocy i opiece. Bóg zapłać.